Zaopatrujemy w ciepło, produkcję i dystrybucję ciepła Gdynię, Wejherowo, Rumię i okolice. Jesteśmy spółką, podobnie jak M P E C Łomża, miejską, tyle że współwłasnością kilku gmin na czele z Gdynią, a nie tylko jednej gminy. Przyjeżdżamy do Łomży w wielkiej takiej życzliwości w ramach szeroko rozumianej braci ciepłowniczej. Także tutaj korzystamy z bardzo przyjaznej e, e, otwartości prezesa M P E C Łomża, z którym porozumieliśmy się, żeby się odwiedzić po koleżeńsku. Wczoraj byliśmy w Białymstoku z podobną wizytą u ciepłowników białostockich. Niedawno byłem w Olsztynie. Spotykamy się, bo według mnie jest to w tej chwili bardzo ważne. Każdy z nas dokonuje odpowiednich własnych wyborów. Każdy P E C w Polsce jest inny, każdy ma inną specyfikę, inne wyzwania, inne ryzyka i dzielenie się taką wiedzą, taką informacją, gdzie nie jesteśmy dla siebie konkurentami, jesteśmy też transparentni, bo jesteśmy podmiotami komunalnymi, w związku z tym specjalnie nie mamy tajemnic przed sobą. Możemy się naprawdę bardzo pozytywnie wspierać, dzieląc się tym, co się komu udało, co ktoś z nas rozwiązał jakiś problem szybciej, a czym możemy się zaintrygować. I my do Łomży przyjeżdżamy, żeby właśnie uczyć się też od naszych kolegów z Łomży i zaintrygować się pozytywnymi rzeczami, w których Łomża, M P E C Łomża odnosi sukcesy. Trzy rzeczy w Łomży nas inspirują. To są bardzo konkretne rzeczy. Po pierwsze, Łomża bardzo w szybkim tempie odchodzi od węgla. To jest ścieżka jeszcze przed nami. U nas uzależnienie od węgla jest ponad osiemdziesiąt procent, w Łomży jest znacząco poniżej połowy. W związku z tym, po pierwsze, jest to dobra lekcja, jak na przykład rozwijać spalarnie biomasy, kotły biomasowe, które są zgodnie ze standardami unijnymi traktowane jako czyste źródła O Z E energii. I to jest pierwsza inspiracja, która jest dla nas cenna. Druga inspiracja polega na technologii tak zwanej low temp, czyli niskich temperatur powrotu i w ogóle tranzytu wody w sieci, gdzie Łomża uzyskuje tutaj bardzo ładne parametry, szczególnie tak zwana temperatura powrotu poniżej czterystu stopni. Jest to parametr ciągle bardzo atrakcyjny. My jesteśmy blisko, jesteśmy na poziomie czterystu kilku stopni, ale ciągle jest pewna lekcja przed nami. Co to daje? Daje to dużą oszczędność energii, żeby podgrzewać tą wodę. W związku z tym wpływa to wprost bezpośrednio na koszty mieszkańców. I trzecia sprawa to są systemy informatyczne. Bardzo stawiamy na rozwój nowoczesnych technologii informatycznych idących w kierunku sztucznej inteligencji. To są systemy bardzo zaawansowane, jeśli chodzi o systemy energetyczno-ciepłownicze. Człowiek nie jest w stanie zarządzać operacjami, których dzieją się tysiące w ciągu sekundy. Do tego potrzebne są rozwiązania informatyczne i sztucznej inteligencji. Łomża skutecznie, i tym się tutaj pozytywnie chwali, wdraża od kilku lat systemy telemetryczne zarządzane informatycznie i też się temu przyglądamy, dzielimy się naszymi doświadczeniami, doświadczeniami, żeby wyciągać z tego fajne wnioski.